Witam cię, na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Witam cię serdecznie, moja droga. Wchodzę se na beat, żeby znów cię przekonać, że z tą ilością punktów nikt cię nie pokona. Rozmowa z tobą jest jak słoneczna pogoda. Zmieniasz moją głowę, no i moje serce. Nie wiedziałem, że ten organ może tętnić szczęściem. Kiedy widzę ciebie w głowie, krzyczę więcej i więcej i częściej i jeszcze, nareszcie. Dziwnie na mnie działasz, demony mi odganiasz, czy to jawa, jeszcze sen, wciąż się zastanawiam. Kiedy patrzę się na ciebie, pragnę tego ciała, chodź tu do mnie mała, zacznijmy się poznawać. O, do, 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 do. Na, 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 no. Na, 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 no. Hej ho, hej ho, hej, hej ho. Ostatnio wstaję z rana z uśmiechniętym pyskiem, by lepiej cię poznawać, kończę związek z piwskiem. Robię to, co chcę, świat może nie istnieć, ważne, że dla ciebie jestem słodkim myśkiem, pyśkiem. O! Jakie